Chcemy obejrzeć to, co ci podsyłałem na DC.
To jest geniusz Graf. Zna wiele języków, na przykład kataloński i esperanto.
Tak.
A to jest moja ekipa. Potrafimy gadać po polsku i dodawać na palcach. Dlatego dzisiaj będziemy konkurować z Grafem w wielu intelektualnych konkurencjach, żeby
Widziałam Grafa ostatnio na tym, na PGA w październiku.
sprawdzić, kto wygra.
Ja, wiecie co, ja mam coś takiego, że ja nigdy nie wiem, czy Graf mnie lubi, czy mnie nie lubi. Naprawdę. Ja jestem taka... Zawsze się zastanawiam, czy Graf mnie lubi, czy nie.
Współpraca czy geniusz. A zacznijmy od rundy pierwszej, czyli GeoGuessr stricte, ale z utrudnieniami dla Grafa, żeby nie było, bo by miał za łatwo generalnie rozwalając nas. 1,5 minuty, panowie, no stress, no stress, aha.
No jest Grecja.
Jesteśmy kompletnie w dupie.
To jest Afryka jakaś, nie?
No trochę tak wygląda.
Tak, to jest Afryka, bo tam Gen Z było. Tą drogą jechali, oni jechali na tym drugim odcinku.
Generalnie, panowie, gówno wiemy.
Trzeba strzelać.
Powiedz nam chociaż...
Dobra, dobra, chodź, chodź.
O! Coś mamy, coś mamy.
Na Amongu były potężne dymy. Ta, były potężne dymy, ale na przykład jak gadałam z nim właśnie na PGA, no to taki mega ziomek, nie? Więc ja zawsze jestem taka, że kurwa nie wiem za bardzo, czy w jedną stronę, czy w drugą stronę z nim jest.
Flaga jest nawet.
Local traffic only, po angielsku coś. Ulica była nawet. Ulica była napisana.
Nawet flaga jest.
Coś nam to mówi? To jest bardzo dużo, szybko, 13 sekund. Strzelamy gdzieś w Afrykę?
Tak.
No już strzelaj, jak już...
Powiedz, która półkula, szybko.
Południowa.
No to strzelamy tu.
Dawaj.
Guess.
To będzie Ameryka, tylko...
Ja.
Ja pierdolę.
On pewnie był tu gdzieś blisko.
4917.
Patrz, on był pewnie gdzieś.
Co?
Rozumiecie tą różnicę? Teraz
A w ogóle to jest Artur tutaj, nie zauważyłam go.
wchodzą mu utrudnienia. Pierwsze utrudnienie. Tylko tyle widzisz na ekranie, wy widzicie tyle, co Graf.
Dobra, dobra.
Dobra, macie też, bawcie się, no bo tylko ja tu klikam.
To jest Wrocław chyba. Dawaj, dawaj, daj, po lewej... O.
O, coś mamy. Tu se staniemy, tu się obrócimy.
No.
O!
Nie wiem, gdzie to jest.
O, już wiem!
No.
Cyrylicę mamy. Tyle dobrego. Teraz tak, czy to jest Rosja, Ukraina, czy...
Dawaj Rosję, dawaj.
Tyle dobrego. Teraz tak, czy to jest Rosja, Ukraina, czy...
Dawaj Rosję, dawaj.
Kurde, Rosja? Mi się wydaje, że to może być Ukraina.
Tylko pytanie, czy jak wrócimy Rosję, to nie będziemy mieć większą szansę, że będziemy po prostu bliżej i tak nawet do
No.
Czyli gdzie?
Ukrainy, nie?
Tu?
Nie no, stary, tam są jakieś pojebane pewne góry czy coś. No ja bym to tutaj gdzieś dawał.
Tu?
Mhm, tak, dawaj.
No tak.
Bułgaria. A, jeszcze Bułgaria ma cyrylicę.
A jeszcze był...
Jak on tak blisko to strzela, ej?
O!
Jakim cudem to jest w ogóle możliwe, że on tak blisko za każdym razem strzela?
Skąd wiedzieliście, że Bułgaria?
Jak masz tą cyrylicę, to jak po rosyjsku masz miękki znak i twardy znak, to Bułgarzy tego twardego używają jako samogłoskę.
Ja ty nie wiedziałeś, Krzysiu?
Zapomniałem akurat o tym.
A, no fakt.
Zapomniałem.
Kolejne utrudnienie dla Grafa, 10 sekund, ale my na spokojnie, panowie. To łatwe, tak.
Dobra, easy. No to jest łatwe.
Czy my się gdzieś w ogóle chcemy przenosić, czy
Dobra, teraz ja nie wiem, czy to jest Japonia?
my się nie ruszamy jak prosy?
Nie no, jak prosy. Ja bym zaznaczał już.
Ale gdzie?
To jest Korea, bo te znaki
Albo Korea?
są koreańskie.
A, Korea, okej.
On to pewnie
Ja bym powiedział, że...
Dla mnie znaki koreańskie i japońskie wyglądają tak samo.
zoomuje, wiecie, że on zoomuje pewnie, jak to jest Korea, to on pewnie k***a wyzoomował taki strzał pomiędzy tą
Tak.
No.
ulicą, a tą ulicą, nie?
No tak.
Pomiędzy tym, a tym. A my generalnie gdzie strzelamy? Tu? Czy to strzelamy tu?
No i co?
Dobra, szacun.
Gdzie? Bo Japonia ma...
Wow!
No był to on! No przecież patrzcie, jaka jest różnica, no przecież to jest nierealne, że on był od nas znowu bliżej, no.
Nie!
W sensie kliknąłem po prostu w środek w 5 sekund, nie będę zgadywał, czy to jest Seoul, czy Busan, czy Jeju, nie?
A, jasne.
Ale szacun, Artur.
Bo Korea ma troszeczkę inne znaczki, tak mi się kojarzy właśnie, że one są takie...
Szacun.
Kolejne utrudnienie dla Grafa, czyli
Nie wyglądają w chuj się różnią obczaj se? A, okej. Znaki koreańskie mają dużo kółek. A.
odległość od monitora się zwiększyła. O, jesteśmy.
O!
O, ja wiem.
O!
Dobra, to wygląda jak jakaś Ameryka. Gdzieś na wschodzie. Nie, na zachodzie, na zachodzie gdzieś.
Dobra, bez zoomowania, bez poruszania na tym lecę.
Strefa 51. A co ty chcesz tu zoomować w sumie, no?
Stany albo Afryka jakaś.
No czekaj, bo to jest lewostronny ruch.
Ja widziałem na odcinku Gen Z tą kopkę trawy.
Lewostronny ruch to znowu Australia. Nie.
To na 100%.
Lewostronny.
A jeszcze tuchę? Dlaczego?
A przecież możemy jechać w tą stronę i będzie prawostronny.
A jednak prawostronny.
Dlaczego?
<laughs> O, ale nie, jest prawostronny, bo znak jest w drugą stronę.
Dobra.
Ej, ale to...
Ciężka droga.
No to są kaniony stare, to jest tam, jest, stary, wiesz,
Tak.
Są żółte pasy? A są. A co z żółtymi pasami?
gdzie to jest?
Ej, no!
No.
Ej, czy to jest ten kanion taki ten?
Nie, to nie ten, ale to jest jakiś inny.
Ale oni tak wszystkie wyglądają tak charakterystycznie w sumie.
No.
Czyli co, czyli celujemy w Stany?
Stany, jakaś Ameryczka, chłopie, to jest tam
Tak, no tylko ja nie wiem.
Tylko gdzie to jest konkretnie?
Nie wiem.
Breaking Bad, to są te sprawy.
Wiem, że nagrywali tam auta.
No, oni tu jechali wtedy tym. A tu są jeszcze dwa znaki.
Jakie auta? Dobra, ale no i co nam te znaki dadzą?
Bajkę z zygzakiem McQueenem.
To czemu mówicie, że jestem głupia, jak powiedziałam przecież, że Stany?
My mamy 10 sekund, ja nie wiem, gdzie strzelać.
To jest...
Żeby nie rozróżniać koreańskiego od japońskiego? A, o to ci chodzi. No ale co no? Ja nie interesuję się tak mocno kulturą azjatycką, to po co mi to wiedzieć?
No dawaj, jeszcze gdzieś tam Stany i dawaj.
Dobra.
Ale gdzie?
Gdzieś tu, bo tutaj jest sucho.
Tu jest tak sucho, sucho tu jest,
No,
Sucho, no.
tak?
to bardziej ci w lewo daj, no.
Tu.
No, o.
Tam NV.
Nie zdążyłem kliknąć.
Ta, o!
Jest! Jak bliziutko!
Ej, kliknęliśmy, tak?
A nie no, oczywiście bliżej.
Ej, dlaczego on zawsze jest bliżej?
Ja ale jednak bliżej.
Mieszkałem w Arizonie.
Jak na to, że my kompletnie nie mamy pojęcia, to dobrze strzelamy.
I nie mieszkaliśmy?
Graf mieszkał w Arizonie?
Nie, dobry rejon znaleźliście.
Kolejnym utrudnieniem Grafa jest pytanie, jeżeli źle na nie odpowie, to nie możesz się w ogóle poruszać. W sensie w GeoGuessrze jakby, nie, na żywo możesz.
Uwaga, pytanie. Co mam w kieszeni? Możesz się pomylić o 50 tysięcy. <laughs>
Co masz w kieszeni?
No.
Telefon, portfel?
Ja nie noszę portfela, akurat nic nie miałem w tej kieszeni. Dlatego nie możesz nic zrobić, a my zgadujemy, panowie.
Dobrze!
Czy ty mi zrobiłeś takie typowe?
Let's go! <laughs>
Dobra, mamy szansę nadrobić.
On nie może się ruszać, nie możesz... To jest ten kościół zasrany, do którego on na bank nie może się ruszać.
To jest ten kościół. On już stary, on już odpowiedział.
O!
Jak goni w ogóle tam ciężarówkę.
No.
Czekajcie, mamy tu flagę.
To jest flaga?
No jest flaga.
To nie jest jakiś znak bardziej?
No co wy, no to jest flaga.
Rumunia, to jest Rumunia. Ej, to jest flaga Rumunii.
Czyli co, w Rumunii strzelamy?
No.
Dobra, teraz trzeba znaleźć Rumunię.
To gdzieś w Europie.
Pokaż mi to. Jest.
To czekaj, jeszcze zastanówmy się.
Czekaj, czekaj, po tych dachach to widać, jakby to było właśnie Bacału, nie? Albo... Tak, to są te słupy, no. To będą te okolice, no.
Czyli jak te okolice Bacału.
To jest obok Mołdawii, tak, no.
Niedaleko Lasi.
Tak, no.
Jasz, to jest I.
Okej, gdzieś.
No, tak, no to jest to, no.
Tu gdzieś? No, to gdzieś tu też mi się tak wydaje. To gdzieś tu.
Ej! Ej!
Ej, ale z tą granicą Mołdawii to insane read, no.
Szacun, co? No wiem, no bo to są te...
Ty blefowałeś przecież, nie?
<laughs> Wiedziałem! Wiedziałem!
Jeśli myślicie, że poradzilibyście sobie lepiej niż my, albo chcecie być takimi kozakami jak Graf, to już teraz możecie zagrać w GeoGuessr za darmo, świetnie się przy tym bawiąc sami lub ze znajomymi, odgadując, w jakich miejscach na świecie obecnie się znajdujecie. Jest to idealna
Ej, dobra, ja uwielbiam GeoGuessr, ale nie jestem w nim w ogóle dobra.
rozrywka, podczas której możecie szlifować swoje umiejętności w geografię. Także jeżeli chcesz spróbować, to koniecznie zapraszam was do linku w opisie, bo jest to naprawdę świetna zabawa. Naszym zadaniem jest przetłumaczyć zdania, które mamy napisane na kartce, na język polski. My do pomocy mamy trzy słowniki i Graf musi poradzić sobie z tym sam. Są to trzy zdania w trzech różnych językach. Mamy 5 minut na wykonanie zadania.
Aha.
Zobaczymy, kto wykona je też szybciej. Czas start.
To wy macie przewagę, czy ja też zaczynam?
Wazy, co ty piszesz w ogóle?
Możesz nam zostawić minutę przewagi chociaż.
Dobra, no to powiedzcie, kiedy się minuta skończy.
<laughs> Dobra.
Dobra, zawołajcie mnie po prostu jak.
El segundo canal de Kettle es algo que el mundo es real.
Dobra, dawaj.
Na pewno czajnik
Drugi kanał, nie wiem co to jest, The Kettle, jest czymś, co jest... Jest czymś, co dla świata jest prawdziwe.
Drugi kanał czajnika es algo que el mundo es real. Coś świat. El mundo to jest świat.
Przecież tego się nie da...
jest najlepszy na świecie.
To z Google Tłumacza jest, to po hiszpańsku nie ma sensu.
Es algo que...
<laughs> Fu, Uno reverse, nie?
Czyli to, no właśnie, uno reverse, czyli to pewnie
Właśnie
Też się nie mogę
jest
dziwne.
powiedzieć.
z tych słów, które mamy tu. Mi piace espezio, mi perfuma, un jogurt, o kur...
Masz, szukaj, stary, masz.
Masz słów, które mamy tu.
Że co?
Mi piace
Mi piace speziato ma profuma un po di jogurt. Mi piace? Nie wiem, co to znaczyło.
espezio, mi perfuma, un jogurt, o kur...
Masz, szukaj, stary, masz, szukaj.
Masz, szukaj tych słów.
Przecież to zajmie, ja znajdę jedno słowo 3 minuty.
O Jezu, cyrylica. Drugi kanał czajnika
Aha! Czajnika! Ale czajnik po hiszpańsku to jest kurwa kettle? Przecież to jest po angielsku.
jest. Algo to było coś.
Tylko jak mamy przetłumaczyć na polskie, jak to są polsko-rosyjskie, czy ten? To powinno być rosyjsko-polskie, wiecie o co chodzi, nie w drugą stronę.
Zgadza się.
Jakby jest to nie do zrobienia.
Mamy problem.
Ale dobrze, Graf jeszcze nic nie zaczął pisać.
A, bo minuta minęła? Dobra.
<laughs>
Nie no, ja bym chciał, żeby produkcja przetłumaczyła mi te zdania z tymi słownikami. Naprawdę.
I mają 2 dni.
Tak. Dobra, na logikę to trzeba wziąć.
Mój kawałek.
Coś specjalnego tu będzie. Specjato.
To coś do jedzenia od razu mi się kojarzy, nie?
Specjato. Tylko mamy problem, bo ten
Nie, to zdanie nie ma sensu.
No właśnie do końca też nie potrafię tego pojąć. Aha, Graf to i tak jak w jakiś sposób.
To gra, możemy zrobić po prostu remis, nie?
Co ty Ty nawet cyrylicę przetłumaczyłeś?
No, co ty nie potrafisz czytać cyrylicy?
No, czytać potrafię.
Nie potrafisz?
Ja czytałam cyrylicę z jakieś 2 lata temu.
Arturo!
No Arturo!
Arturo! Arturo jest pierwszy. Arturo? To jest W.
Ciemię bity.
W mie, czyli pewnie jakoś umie coś. Pewnie to jest Arturo umie na bank.
Arturo umie. Dobra.
A tą literkę 3, dlaczego to jest nagle im się wkradło 3, coś to nie wiem.
Ry...
3.
Sio. Umie rysować!
Uchy.
Rysować! Rysować!
Tak.
Góry może.
No, ja wszystko oprócz jednego słowa zrobiłem.
Gorin? No to jeszcze musisz męczyć się, dopóki nie zrobisz
No.
Nie no,
jednego słowa.
Tak, tak.
Dobra, ja nie potrafię cyrylicy czytać już, nie?
Tak, no.
pełne tego z dupy.
To poczekaj, daj mi tylko tą cyrylicę się pomęczyć i może się uda.
Ja nie mam pojęcia.
Chociaż jakbym miała na przykład moje notatki, to miałam wypisane, co znaczy każdy znak i potem na przykład na egzaminie potrafiłam przeczytać jakieś zdanie, a jak wiadomo, między rosyjskim a polskim bardzo łatwo jest sobie przetłumaczyć, bo ułożenie zdania jest takie samo.
No mam.
Totalnie nie ogarniam cyrylicy.
Nie wiem, nie ogarniam rzeczy, ale Arturo na pewno jest.
I na pewno tu też jest jogurt, to mamy...
<laughs> Arturo, jogurt. I to jest moje coś, moje. Moje perfumy pachną jogurtem pewnie, albo coś takiego.
Albo...
Drugi kanał Czajnika jest, to im się udało ten początek. Ale to drugie, to od tego momentu w prawo kompletnie nie mam pojęcia, co to znaczy. Algo que el mundo es real. Algo to chyba coś najlepszego na świecie. Drugi kanał Czajnika jest czymś najlepszym na świecie, stary. Tutaj to jest takie zdanie.
To można tak napisać, zawsze to będzie coś lepiej niż ten.
Coś, ktoś.
No dobra, no musimy zakończyć tutaj. Nie wiem, jak to nazwać nawet. Przejdźmy sobie do oceny.
Drugi kanał Czajnika to coś, czego świat potrzebował.
To
To mamy tak.
My mamy dokładnie tak
nie jest to, co jest napisane.
Coś, czego świat potrzebował, no to przecież potrzebować to jest necesitar.
samo.
No też mi się wydaje, że to nie jest tak.
To, co powiedziałeś, to będzie es algo que el mundo necesitó albo necesitaba. A tutaj jest napisane słowo w słowo, jest czymś, co świat jest prawdziwy.
I lubię ostrego, ale trochę śmierdzi jogurtem.
A, profuma to jest okej.
No dobra, lubię ostrego, ale trochę pachnie jogurtem.
Czyli 3 punkty mamy tutaj, 3 punkty.
To się nawet zgadza generalnie, więc w sumie tak. A trzecie to jest, co to jest?
Arturo może przenosić góry i podrywać mamusię.
<laughs>
A to jest kompletnie nie.
A co miałeś napisane?
Pisałem, Artur umie rysować góry i wspinać się po nich.
Czy się euforia?
Okay.
No.
Graf nas rozwala, panowie. Nie wiem, czy zamierzamy coś z tym zrobić. A będziemy mieli na to szansę już w kolejnej rundzie, jaką będzie quiz wiedzy ogólnej. Rozpocznij grę, let's go! Sprawdźmy, kto jest mądrzejszy.
Czy to jest na czas?
Oho.
Czy geniusz czy imbecyle?
Znajdź kraj, dobra.
Znajdź kraj.
Jaki? 1, 0, 1.
Dobra, to musi być...
Japonia.
To jest
Ja wiem, co to jest.
To jest Japonia.
Japonia.
Ale dobra, ale próbuję przesunąć.
Chiny.
On na bank jest szybszy!
Japonia!
Gdzie są te?
On już robi trzecią mapkę.
Czekaj!
On już robi trzecią mapkę.
Czekaj!
Japonia!
Podpowiedzieliśmy mu, bo on by nie wiedział, że to jest Japonia. Dobra, następna runda.
A.
Następna.
Bo teraz mówiłem mu źle.
Boże, nie te mapy.
Jaka jest największa planeta w naszym Układzie Słonecznym?
No oczywiście, że ziemia,
Easy,
Dzięki, że jesteś ze mną,
nie, ziemia,
easy.
dziękuję.
ziemia!
Strzelał, on strzelał.
Który ten artysta namalował?
Leonardo da Vinci.
Easy, luz. Ale big brain, big brain.
A,
Panowie, zgadnijcie coś? Bo ja sam wszystkiego nie mogę zgadywać.
no my nie możemy mówić głośno generalnie, bo ty klikasz ten,
No
No
wiesz, o co chodzi.
właśnie.
to dobra, to kliknij, proszę bardzo.
Już wybrali.
Też bym to dał, Artur. Tak jest, Krzysiu, dobrze, teraz ty, dawaj. No kurwa, o kurwa,
No i dobrze, że Krzysiu, nie?
Dobra, czekaj, czekaj,
Jakby...
Krzysiu.
czekaj, czekaj, bo tu widać. To jest Hiszpania.
Gdzie leży najdłuższa rzeka świata? To jest to?
O, no.
Dawaj to, no.
Dobra, klikamy szybko, bo...
A co to za tutaj?
To jest przy Nilu.
Dobra, nie ma czasu, stary, klikamy. No, on nie wie gdzie. Patrz, jak się zastanawia, patrz.
O, ej, nie stresuj się, spokojnie.
To było w Egipcie?
Easy! Ale nie jesteśmy tacy głupi, jakby się wydawało. Jaki symbol chemiczny pierwiastka ma tlen?
Tlen. O. HN. Dobra, teraz moje pytanie.
Tysięcy punktów. Dobra, Krzysiu.
B.
A! C!
No co ty to?
No wiem, no dobrze, ale zmylał.
Nie! O Nie!
Ja myślę, ja nawet nie wiedziałem, że tam jest.
Ja przeczytałem kapibara, nie?
Ej!
No ja tobie też od razu klikam.
Sobie myślę, no kto by mógł zaznaczyć kapibarę, no?
O, 12, 12, 12, 12.
Patrzcie, nie dał się. No dobra, na razie i tak nas wali, bo pomyliliśmy się raz.
A w ogóle. No właśnie nie.
Najwyższa góra w Afryce. Gdzie jest najwyższa góra w Afryce?
No.
Na pewno gdzieś tutaj na środku, bo tu masz najbardziej zielone takie dane.
No, jak, tak, no ja też bym tak,
Dawaj to od razu.
To?
No, dawaj.
no ja też bym tak strzelał.
To nie jest tu na bank.
Stary, najbardziej zielony, najwyżej, stary.
Człowieku.
Ale co
To nie
Bo są
nieznane?
jest tu.
Kongo, no.
najciemniejsze zielone, to znaczy, że musi być najwyżej.
Nie, to...
Cześć, co słychać? Dawno nie gadaliśmy.
Ale
Dobrze wszystko,
Ale blisko,
ej, było blisko,
Kingpin.
ale blisko, no.
no.
Ale on oczywiście zgadł, prawda?
Aha.
Kurde, 10 tysięcy punktów. Ten czy ten, czy ten? Ten chyba, nie?
No.
Ten chyba. Nie, nie, nie D, ten chyba.
Ten.
Ten chyba, no. To...
Czemu? Jaki to ma sens? Jaki to ma sens?
Które zwierzę jest?
Lew.
Goryl, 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 goryl.
Goryl, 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 goryl.
Monkey, monkey.
Goryl.
Yes. Ile jest różni nas? 10 tysięcy, czyli
10 tysięcy, ale...
10, dobrze, no.
generalnie my się dwa razy się pomyliliśmy, ani razu, no.
O chuj ci chodzi, nieznany.
Bo internet nam rozłączyło.
Misklik był.
Internet.
Kto napisał sztukę Romeo i Julia? Jane Austen, Austen. No to nie?
Emily,
Emily Bra, Emily.
Nie wiem jeszcze, Androt, nie wiem.
Emily to jest dobra jej pomysł.
Proste te pytania są, będą jakieś trudniejsze.
Uporządkuj te planety od najbliższej do najdalszej w stosunku Słońca. Aha! Nie, czekaj, nic nie rozumiem.
A, że jest
No czekaj, no weź to słowo.
To jest na pewno tu.
bliżej czy dalej?
Ja nie wiem, stary, skąd wy to wiecie?
Stary, tak to będzie.
Free.
Wszystko.
Ja nie wiem, skąd wy to wiecie.
Czekaj. No jakby ewidentnie nas grafowali. Współpraca nie pokona geniuszu, więc moi drodzy, pracujcie nad główką. Dzisiaj to by było na tyle. Subskrybujcie kanał i pamiętajcie, że następny film na ekranie za 3, 2, 1.
Fajne. Fajny odcinek.